Widzowie, dzisiaj nagrywam dziesięć minut na łóżku. Na łóżku dziesięć minut i powiem wam, że widzowie, jadę do Polańczyka, tak, jadę do Polańczyka i to będzie w sobotę. Ja będę jechał tam, a filmik będzie w sobotę albo w niedzielę, albo nawet może być w poniedziałek, widzowie, więc oglądajcie, bądźcie czujni na moim kanale. Widzowie, z pół minuty zleciało tak szybko, nagrywałem z balkonu ze dwie minuty na balkonie byłem, tylko to było bardzo łatwe wyzwanie wtedy. A teraz jest trudniejsze, bo nie mogę zejść z łóżka. Znaczy mogę wyjść, muszę dotykać łóżka cały czas, ale nie mogę dotykać ziemi. Więc muszę dotykać łóżka, ale ziemi nie mogę dotykać. Na przykład jak się oddalę od tam, na przykład wejdę, muszę dotykać łóżka cały czas. Więc widzowie, troszkę dziwnie, ale dobra. W ogóle tam y, chcę wejść. Więc widzowie, musimy tu wrócić. Teraz głośno, no ale ja zrobić, żeby głośno nie było. O, o, powoli, powoli, powoli. Jest. Jest powoli. Siedzę właśnie tutaj na tym łóżku. I uwaga. Dobra. Bo się, dobra, widzowie, ja was nie okłamię. Trzymam nogę tutaj. Teraz. Muszę tu wsiąść. Dobra, mam takie coś. Już jesteśmy dwie minuty, widzowie. Mam takie coś. Teraz to spróbuję wziąć. Żeby tylko moja noga nie wpadła na siebie. Czekajcie, widzowie. To ciężkie. Nie dotykam jest znowu, ale to było blisko. Widzowie, ale się jaram. Dobra, widzowie, teraz muszę to dać. Dobrze sobie wziąłem to. Tym mogę dotykać ziemi, a jest tam dobra. Więc mówię wam, będą dobre odcinki wtedy. Albo nawet jeden odcinek, nie wiem ile się uda odcinków zrobić, widzowie.
Już będziemy za trzy sekundy, trzy minuty. <laughs> Idealnie się nazywa trzy sekundy, trzy minuty i taki fajny wierszyk, widzowie. Ocencie w komentarzach, znaczy nie ocencie w komentarzach, tylko po prostu ocencie, mówcie do siebie. Wiem, że jestem troszkę dziwny, ale mówcie <laughs> do siebie. Co, ile, ile, o, ile o, od jeden do dziesięciu ocencie moją kołdrę. Słonie, wiem. Wiem, słonie. Ale widzowie, teraz muszę to położyć, bo chciałem tylko to... Chciałem, żeby coś było przez te dziesięć minut, więc widzowie, na chwilę nie będę nagrywał. Albo żeby was nie okłamał tutaj. Widzowie, rzucamy. Dobra, rzuciłem. Trafiłem idealnie. I teraz będę tańczył. Jestem dziwny. Wiem. Dobra, widzowie. W ogóle pokażę wam coś. Tu jest... A, to krokodyl. A C aligator. A P to baranek. C capla. D delfin. E emu. Nie wiem, czy widzicie, bo ja nie widzę, ale jest fredka to jest. Teraz gęś. H hipopotam. I indyk. I co to było? Czekaj, patrzę siebie. Co to jest? Jeleń. K krowa, L lis, memes. I tutaj będzie... Czekaj. Nie widzę, czekaj. Ślepy jestem. N niedźwiedź. O orangutan. Czekajcie. I... Nie, to jest P. Pingwin, ry, ryba. I tu jest słoń, s. Tutaj si, świnia, ty, tygrys. U. Uchatek. To jest uchatek? Ja nie wiem. Dobra, tu jest wieloryb, tu yeti, tu zebra, tu źrebie, tu żaba. Dobra, widzowie. W ogóle to jest moja tecka ze skały. Jak widzieliście taką teckę w sklepie albo je nawet ją macie, to pozdrawiam.
Ale widzowie, tak fajnie będzie. Tam w Polańczyku, w Polańczyku w ogóle byłem cztery lata temu chyba nawet. I widzowie, tam jest tak bardzo fajnie, że nie wytrzymam. Normalnie tam są, jest taka zjeżdżalnia żółta, no i w ogóle jest fajnie. Ta zjeżdżalnia się zjeżdża, tam po takiej żółtej zjeżdżalni się zjeżdża do wody. No i to jest bardzo fajne. No i polecam taką zjeżdżalnię. No i właśnie teraz tam najważniejsza rzecz będzie. Najważniejsza rzecz. Zgadnijcie. Dobra, nie będę was w niepewności, bo to jest plaza. Będę się opalał tam i w ogóle. Będzie bardzo fajnie. Ja, ja sobie przypominam cztery lata temu, co było. Ile miałem lat? Czekajcie. Yy, czekaj, policja. Sześć chyba. Sześć albo pięć. Te, teraz mam dziesięć, to policzcie. Znaczy nie, nie musicie liczyć, bo właśnie wam powiedziałem. Teraz ma, będę miał dziesięć, więc zwracajcie uwagę, dlaczego jestem mały, bo nie rosnę. Yy, dobra, sześć. No, jak miałem sześć lat, byłem tam. I pamiętam, to nadal był w takim domku, ale teraz chyba będę w hotelu. Tak, w hotelu teraz chyba będę, widzowie, bo, bo były takie desca wielkie, ja się boję w tym domku. Abym normalnie nie wytrzymał, no i się bał, uciekałbym do hotelu normalnie. Jakby była tam by taka burza. Dobra, widzowie, nie będę tak cały czas siedział tutaj z wami i rozmawiał, tylko musimy coś zrobić jak inni youtuberzy, Wojan Palion albo inni. Dobra, widzowie. Wezmę. Spróbuję wejść na to zielone. Ale muszę to cały czas dotykać, o, ręką. Muszę cały czas dotykać. Więc uwaga, trzymam ręką. Albo dotknąć próbuję, bo wejść tam na pewno nie wejdę. Uwaga, widzowie, więc czekajcie. Ale się jaram. O kurde. I przeklnąłem, powiedziałem, o kurde. Ja nie wytrzymam. Serce mi stanęło prawie. Sobie. Dobra, widzowie, nie dam rady tam wejść. Ale o tak będę teraz leżało. Weź tam, nie dam rady. Nie dam rady tam wejść, widzowie.
No widzowie, czekajcie, muszę teraz zejść. Och, kurde, nie mogę zejść, kurde. Nie przeklinam cały czas. Mówię kurde. To nie jest przekleństwo, kurde. Wy też tak możecie mówić, ale ja was tego nie uczę. No to po prostu, to nie jest przekleństwo. Dobra, widzowie. U mnie jest godzina teraz piętnasta i zostało ćwierć. Yy, znaczy nie już, już teraz czterdzieści minut, czterdzieści sekund do końca tego wyzwania, widzowie, zostało. A ja mam taki coś, tylko godziny siedzę na tym cały czas, więc o czternastej zacząłem i jest piętnasta, teraz powinienem kończyć, ale dla was, widzowie, specjalnie nagrywam. Widzowie, specjalnie dla was nagrywam. Dobra, widzowie. Już za już końcę, bo dziesięć sekund właśnie teraz jest i pa, widzowie, pa!